Witam na obradach pana wójta, zastępcę, pana kierownika, panie dyrektor, pana kierownika również bardzo serdecznie witam naszych gości dzisiejszych, o których za chwileczkę bardziej szczegółowo. Serdecznie witam nielicznych sołtysów, panią sołtys i oczywiście radnych. Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w takim składzie, że sesja jest prawomocną do podejmowania z porządku obrad swoich uchwał. Przygotowujemy dzisiaj też uchwałę, którą będziemy podejmowali na temat stypendiów, a takie osiągnięcia, które są już na szczeblu wyższym ponad naszymi szkołami, dla których organem założycielskim jest wójt. Chcemy też ich nagradzać, zauważać i dziękować. Uważamy, że to, co ci uczniowie przy pomocy rodziców i nauczycieli osiągają, to jest dla nas bardzo duża promocja i rozsławianie. Dlatego w ten sposób, chociaż nie do końca jakiś tam bardzo obfity, a skromny, chcielibyśmy podziękować jako samorząd, czyli wójt i Rada Gminy, ponieważ uważamy, że w taki sposób również jak Państwo uznacie, że jesteście na sesji Rady, na której otrzymacie to również wyróżnienie, że jest to jakieś dla Was, jest to dla Was jakaś satysfakcja. I proszę Państwa, tak jak zdarzyło się poprzednio, gdzie pan Martin Halasz otrzymał stypendium i został uhonorowany przez wójta i Radę Gminy, podobnie chcielibyśmy uhonorować pana, przepraszam, może wezmę od kobiety najpierw, tak? Panią Dominikę Kaczmarek. Szanowni Państwo, Dominika Kaczmarek to uczennica klasy trzeciej Technikum Ekonomicznego w Zespole Szkół nr 1 w Międzychodzie. Droga stypendystko, serdecznie gratulujemy otrzymania stypendium Prezesa Rady Ministrów w roku szkolnym 2014-15. To prestiżowa nagroda i powód do dumy. Mieszkanka gminy Kwilcz za swoją pracowitość, sumienność i zaangażowanie w życie szkoły sięga po najwyższe laury. Brawo! Niewątpliwie jesteś przykładem dla swoich rówieśników i dowodem na to, że wiedza, umiejętności oraz determinacja do pokonywania trudności zawsze prowadzą do sukcesu. Życzymy Tobie spełnienia marzeń, dużo zdrowia oraz wielu dalszych sukcesów w życiu zawodowym i osobistym.
Za to, że tworzysz naszą gminę, za to, za twoje wyniki, zaangażowanie. Wszystkiego dobrego i powodzenia w dalszej twojej pracy. Bardzo proszę.
Również gratuluję wszystkiego najlepszego, powodzenia, dziękuję za promowanie dobrego imienia naszej gminy.
Panie Wójcie,
Ja zapraszam. Podobne gratulacje dla pana Krystiana Szławskiego, uczeń klasy trzeciej Technikum Ekonomicznego w Zespole Szkół imienia Emilii Szczanieckiej w Pniewach. Drogi stypendysto, serdecznie gratulujemy otrzymania stypendium Prezesa Rady Ministrów w roku szkolnym 2014-2015. To prestiżowa nagroda i powód do dumy. Mieszkaniec gminy Kwilcz za swoją pracowitość, sumienność i zaangażowanie w życie szkoły sięga po najwyższe laury. Też brawo.
Każdy stypendysta jest niepowtarzalną indywidualnością, osiąga sukcesy w pasjonujących go dziedzinach, a ponadto znajduje czas na rozwijanie swoich zainteresowań.
Dziękujemy za to, że Państwo kontakty prowadzicie, że możecie tak pomagać wyrobić stypendium.
Nasi stypendyści Dominika i Krystian wyróżniają się spośród swoich rówieśników głównie szeroką wiedzą.
Jeszcze na plus powiem Pani tak, że ktoś mi też skomentował, że Państwo
To nastolatkowie niezwykle zaangażowani w swoją edukację i dążący do wymarzonych celów poprzez zdobywanie wiedzy i doświadczenia.
My żeśmy w projekcie budżetu zrobili jeden błąd, myślę, że błąd, którego możemy naprawić. Nie zaplanowaliśmy takich wysokich środków na uhonorowanie tych uczniów, bo z roku na rok ich liczba rośnie. W ubiegłym roku był Martin, teraz dwóch, na przyszły rok już musimy pamiętać, że może być więcej.
I trzeba dobudować salę.
Czyli musimy stwierdzić, że musi być w nas więcej wiary w osiągnięcie naszych mieszkańców.
Osiągnięcia naszych uczniów.
Tak jest.
Zdjęcie.
Wszyscy radni, którzy kończyli ubiegłą kadencję, otrzymali podziękowania od wójta i wzajemnie od radnych, ale nie przypuszczaliśmy, takie są koleje losu, że już radnym nie zostanie wybrany pan Jerzy Wróblewski. Dlatego stwierdziliśmy z wójtem, że za długoletnie bycie radnym, nawet w sensie takim, proszę Państwa, to nie słowo bycie to jest takie płytkie, bym powiedział, ponieważ to był radny, który był mocno zaangażowany w sprawy gminy i w sprawy swojego sołectwa i swoich mieszkańców. Dlatego zdecydowaliśmy o jeszcze jednym dodatkowym podziękowaniu. Podziękowanie Jerzemu Wróblewskiemu, wieloletniemu radnemu gminy Kwilcz, za 30-letnią pełną zaangażowania pracę dla dobra gminy i jej mieszkańców oraz za godne i rzetelne wypełnianie mandatu radnego. Życzę dalszych sukcesów w działalności społecznej oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. Wójt, przewodniczący, bardzo prosimy.
Panie Jurku, dziękuję. Byłem jako mieszkaniec, jako sołtys, a teraz jako wójt dziękuję za zaangażowanie. Te lata wszystkie, jak pamiętam, od mieszkańca, wójta, jak i tego pana zaangażowanie na rzecz ziemi kwileckiej jest bardzo duże. Za to bardzo serdecznie panu dziękujemy.
Pilnujcie, żeby nie włączyli syreny, bo on wie. Również dziękuję. Było mi bardzo miło współpracować przez te lata i mam wielki szacunek do tej działalności, którą Pan dotychczas wykonywał, szczególnie dla swoich mieszkańców.
Dziękuję bardzo.
Rzecz, która ma odmierzać czas, ale w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Dziękuję bardzo. No, ja uważam, że nie zrobiłem nic nadzwyczajnego. Robiłem to, co się należy, co robi każdy radny, każda radna. No, dla dobra społeczeństwa, dla dobra gminy. No, mnie cieszyła każda drobna inicjatywa, każdy kawałek chodnika zrobiony, nie w Kurnatowicach czy w Prusimie, ale na całej gminie. Nawet dziura zasypana żwirem na polnej drodze. To było zadowolenie. A szczególnie mnie cieszyło, jak to pomagali przy tym mieszkańcy. Nie oglądali się tylko na gminę, ale sami się dołożyli, chociażby pracą fizyczną. Kiedyś to było bardzo popularne, dzisiaj już gorzej. Także nie zrobiłem nic nadzwyczajnego. Miałem tyle, no pomagali mi jak mogli, tak pomagali i wspólnieśmy to robili, no ile się dało. Także dziękuję.
Samoocena troszkę za niska, ale myślę, że my z zewnątrz wiemy i widzieliśmy, a powiem szczerze, że nie zawsze ci ludzie, tak jak to przed chwilą było powiedziane, z zewnątrz zauważają te sprawy.
To jest skromność.
Myśmy dostrzegli i uważamy, że trzeba takie rzeczy mówić o nich, promować i propagować wśród społeczeństwa, żeby byli tacy, którzy przyjdą i tą łopatę wspólnie chwycą i coś zrobią. Bo inaczej to za dobrze nam nie pójdzie.
Ale mam nadzieję, że nie będąc radnym, dalej będziemy razem współpracować, razem dążyć do wspólnie obranego celu.
Sił starczy.
Radcy prawnego, skoro powiat podjął uchwałę dotyczącą przekazania nam tego zadania, tak my musimy niejako odwrotnie przyjąć to zadanie, że będziemy realizować. Za tym zadaniem idą pieniądze, mianowicie powiat dostarcza, przekaże nam w 4 ratach kwotę 11 010 zł, tak, systematycznie. Także to zadanie my realizowaliśmy, nie było tylko wcześniej w tej materii stosownej uchwały.
Czy są jeszcze pytania do tego projektu uchwały? Czy możemy go głosować?
Po tych miłych akcentach w dalszej części sesji radni gminy Kwilcz omawiali poszczególne punkty zaplanowanego porządku obrad.
Kto z Państwa jest za przyjęciem zadania powiatu w zakresie bieżącego utrzymania ulic? Proszę podnieść rękę. Dziękuję. Czy ktoś jest przeciwny? Czy ktoś zabrał głos? Jednogłośnie.
Jakby Państwo do podjęcia tej decyzji o zakończeniu realizacji w formie przekazania wolnej części środków dla zapewnienia szkółki zapewnienia środków dla które chcieli prosił wstrzymać głos na
I to spokojnie, poczekali.
Kto się Ja